Wojtku, zostaniesz z nami, dobrze? Tak? Tak, ona tu usiądzie, ty się przesiądziesz tam, dobra? Jeszcze pół godziny.
Tak miałem zrobić.
Pół godziny.
Tak miałem zrobić.
Bardzo się cieszę.
Tak, tak, R&B, graj, graj, słuchać nie przestanę, to jest R&B. Muszę tańczyć aż do rana, rytm jest w R&B. Jest jak serca kołysanie, tak, tak, teraz ty. Po nas nic nie zostanie, oddam ciało, oddam nawet duszę. Przecież kogoś kochać muszę, jestem sama na parkiecie i R&B. Potem wszystko możesz mi wybaczyć, bo zdradziłam cię z rozpaczy, byłam sama na parkiecie i R&B. To są moje sny, noc jest moją przyjaciółką, wolno płyną dni. Znam już całą moją przyszłość, płyta z R&B. Teraz wszystko mi tłumaczy, odejdź, nawet ty. Miłość nic nie znaczy, oddam ciało, oddam nawet duszę. Przecież kogoś kochać muszę, jestem sama na parkiecie i R&B. Potem wszystko możesz mi wybaczyć, bo zdradziłam cię z rozpaczy, byłam sama na parkiecie i R&B. Oddam ciało, oddam nawet duszę. Przecież kogoś kochać muszę, jestem sama na parkiecie i R&B. Potem wszystko możesz mi wybaczyć, bo zdradziłam cię z rozpaczy, byłam sama na parkiecie i R&B.
Brawo! Brawo! Ewa Sonnet, zapraszamy!
Dzień dobry, Ewo. Dzień dobry, cześć. O Jezu! O Jezu, jeszcze, jeszcze. Raz, dwa, raz, dwa. Boże, mogę ci mówić, mamo? Proszę, proszę cię, Ewa, to dla ciebie.
Lepiej nie, dziękuję bardzo.
Ty uważaj, bo nie z Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Bardzo mi miło. Dziękuję.
Bardzo proszę. Wielkie brawa! Ewo, zapraszam. Wody?
Tak, poproszę.
Tylko tutaj ten antychryst pił.
<laughs> Poproszę.
Czy może woda po kwiatkach może być?
Nie, nie.
To ja ci dam swoją. Wojtek, weź ty swoją. Ja, może być moja? Ja jestem zdrowy, mam książeczkę zdrowia przy sobie, chcesz?
Okej, może być. Nie, nie będę sprawdzała.
Weź Kuba moją, dobra?
Posiedzę nad co.
Napij się.
Wiesz co? Ja wolę się tej napić. O, chyba woda z florą była. Nie, Wojtek, weź, zobacz. Szach i mat. Zbiłem ci Oleksego. Nie odsuwaj się tak, Wojtek. Integrujmy się. Co się, pani Ewy się boisz?
No ale poczekaj, dajmy sobie trochę czasu.
Jak ma twoje... Małgosia ma twoja żona?
Nie?
A jak?
Ania?
Ania, pani Aniu, pan zobaczy. Pani zobaczy, co się stało. Możemy? Dobra. Ewunia, miałem dla ciebie jeszcze prezent, żeby tak było lekko socjalistycznie, bo to taka stylizacja. To oprócz kwiatków kupiłem ci też rajstopy. Bo to się dawało na 8 marca, pamiętasz, Wojtku? No zobacz, nylon, no nylon.
Nie pamiętam.
Zobacz, jak jest. Ze szwem, zobacz, no po prostu twój rozmiar, no zobacz. Sama wejdziesz dziewucho, zobacz. To dla ciebie, dobra? Od naszego programu. Obiecaj, że kiedyś włożysz.
Na ciebie chyba też będą pasowały.
Nie, ja mam większe trochę. Ja lubię ze szwem na... Jak włożysz, to wyślij mi SMS-a.
Okej.
Ewunia. Słuchaj, no jesteś absolutnie nowym zjawiskiem na polskiej scenie.
Mhm.
Twoja płyta Ewa Sonnet Nielegalna pojawi się we wrześniu.
Tak.
Czyli lada dzień. Lada dzień, lada dzień.
Lada dzień.
Powiedz mi, jedna rzecz, która mnie zelektryzowała, to jest informacja, którą zacytuję dokładnie z serwisu prasowego. Jedna z najbardziej znanych w świecie fotomodelek branży erotycznej. Czy to prawda, czy nie?
No wiesz, jeżeli biorąc pod uwagę to, że robię zdjęcia topless i to jest nazywane jako branża polityczna, to tak.
Erotyczna.
Erotyczna, to tak. <laughs>
Brawo! Dziewczyno!
Za dużo się nasłuchałam o tej polityce.
Dobrze, że ja się nie pomyliłem, że jestem z branży erotycznej, bo wtedy by dopiero było.
Sojusz Lewicy Erotycznej.
<laughs> To dopiero by było, Kuba.
Nie, ale Ewa, to jest prawda. Z tą, że jesteś gwiazdą branży erotycznej. Znaczy, jeżeli erotyzmem jest pokazywanie piersi.
Tak.
Jak ja pokażę swoje, to to nie jest erotyzm.
<laughs> No raczej nie.
To jest raczej przykrość duża.
<laughs>
Raczej nie, nie musiałaś się zgadzać. Miła mi się trafiła. No dobrze, czyli ty żyjesz, urynkowiłaś swój biust po prostu. Znaczy, żyjesz z faktu, że jesteś atrakcyjną kobietą, dobrze zbudowaną.
Tak.
A dawno wpadłaś na ten pomysł, żeby urynkowić biust?
2 lata temu.
Ale czy znaczy, że on ci 2 lata temu taki urósł? Czy po prostu... Przepraszam, ja zadaję takie pytania, bo jestem ciekaw, nie znam historii.
Nie, 2 lata temu spotkałam człowieka, który po prostu umożliwił mi to pracowanie w fotomodelingu i zgodziłam się.
Mhm. Mhm.
Na początku były tam jakieś obawy co do tego, bo pochodzę z małej miejscowości i bałam się opinii innych ludzi, ale później się przekonałam, także nie jest to nic złego i
Aha. Znaczy, że chłopaki ze wsi będą się czepiać, tak?
nie chłopaki. No.
Sąsiadki?
<laughs> Tak, dokładnie.
Ja mówię, że na wsi są fajni ludzie, co mówię? Kłamałem.
No są fajni, prawda?
Jesteście z małej miejscowości. Ja też nie jestem z dużej miejscowości.
Mhm.
Mhm.
Z Warszawy.
<laughs> No co, to duże miasto? No się rozpędzę, to się kończy zaraz.
No nie, no przecież. <laughs> No pewnie. A gdzie się rozpędzisz?
No nie ma się gdzie... Właśnie, o, drogi mieliście naprawić, te autostrady wasze. Mi się nie chce gadać, wiesz. Ewa, przepraszam, bo się zdenerwowałem. A czy to u ciebie jest, przepraszam... Dobra, powiedzmy to, jaki masz rozmiar? Ewa, no. Jaka to jest miseczka? Bo ja wiem, że jest A, B, C, D, E, ale jak na ciebie patrzę, to to jest jakaś nieznana mi, bo to jest...
Ja mam 70E.
Nie pomogę ci.
Nie macie tego w programie? Przerasta to wasze możliwości. Poczekaj, 78E to jest dużo, tak? Pamela Anderson na przykład ile ma?
70E, nie 78.
70E.
Tak.
I to E to jest co?
To jest rozmiar miseczki.
To jest spory biust. Naturalny. O właśnie, że masz naturalny biust.
Tak, naturalny. Mhm.
Żadnych tam ze stoczni jachtowej tam podkładek, jak te koleżanki.
Żadnych.
Czyli masz 100% naturalny biust.
Nie, żadnych. 100%.
Mogę się przytulić jeszcze raz?
Nie. <laughs>
Krępuje cię rozmowa na ten temat, czy nie? Zaraz przejdziemy do muzyki, poczekaj, tylko wiesz, taka gra wstępna, nie?
No nie krępuje mnie.
Bo zastanawiam się, czy to jest dla dziewczyny, która... W którym... Co się za głowę łapiesz? Jeszcze nie zadałem pytania.
Kuba, to tak, to wiesz... To... Nie.
Dziewczyno... No właśnie, zobaczcie, to była typowa wypowiedź członka SLD. Co chcesz powiedzieć, Wojtek?
Kuba!
Dobrze,
Żebyś po prostu nie przesadził.
dobrze, Ewunia, jesteś bardzo...
Żebyś nie przesadził.
Nie przesadzam, zobacz, jak jestem delikatny.
Dobrze.
Przecież w ogóle z ręcami nie lecę. Kiedy u ciebie, ty masz 20 lat, jesteś bardzo młoda.
Mhm.
Wojtek ma 29, ale ma żonę.
Nie, 31.
A ja na przykład nie mam żony. A ty masz...
I ma 42 lata.
Ale masz fajną dziewczynę.
A masz narzeczonego?
<laughs> Nie będę odpowiadała na to pytanie.
Bo mogłabyś mieć.
Mogłabym. <laughs>
Kiedy to się zaczęło u ciebie? Kiedy zobaczyłaś, że nagle twój biust jest większy niż u koleżanek? Kiedy zaczyna być... Bo to wiem, że dla dziewczyn...
To już w podstawówce.
Naprawdę?
Mhm.
Ale co, na przykład czwarta klasa podstawówki, same takie knypki?
Tak. No już od czwartej to już tak zaczęły rosnąć.
Zaczęło rosnąć.
Mhm.
I tak rosło, rosło, rosło.
No.
Ale to powiedz mi, czy to jest dla dziewczyny przekleństwo, czy to jest takie...
A tobie kiedy rosło?
U mnie to zaczęło się zaraz po maturze.
To późno.
Późno, późno, bo ja nie przykładałem się do nauki za bardzo, ale rośnie ciągle. Tak jak mówił, to prognoza pogody, w Zawichoście przybiło 7, przybyło, u mnie też tak. Stale stopniowo narasta.
Aha.
No dobrze.
Czyli wielkością byś mnie nie zaskoczył.
Nie, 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 nie jestem tu sam. Nie, nie jestem tu sam.